Zadzwonił domofon. Olek czekał na to od około trzydziestu minut, bardzo zaniepokojony. Spojrzał na swoją żonę Alę, ale nie drgnął jej nawet jeden mięsień na twarzy. Poczuła jego spojrzenie, położyła rękę na brzuchu i odwróciła się. Olek znał ten gest, jego żona była dopiero w czwartym miesiącu ciąży, jej brzuch nie był jeszcze bardzo widoczny, ale ten gest miał znaczenie. Pamiętaj, gdzie jest twoje prawdziwe dziecko. Przez drzwi weszły dwie osoby, jego ośmioletnia córka Alina z pierwszego małżeństwa i były szwagier brat Nadii, jego pierwszej żony. To on przyprowadził Alinę na adaptację, żeby dziewczynka oswoiła się z nowym domem, w którym będzie mieszkała przez całe trzy lata. Matka Elini miała wyjechać za granicę na kontrakt, aby służyć bogatej rodzinie i być tam pielęgniarką dla dziecka. Trzy lata wynegocjowany termin z właścicielami. Z dzieckiem nie da się pojechać, ale to nie ulega wątpliwości, córka ma kochającego ojca, będzie bezpieczna. Olek z całego serca uwielbiał córkę, ale jej matka nie potrafiła się z nim dogadać. Ta notoryczna odmienność charakterów Nadia uwielbiała.
Albo włożyła zabłocone piaskiem stopy do butów. Dlaczego ja? Alino, widzę, że mnie okłamujesz. Dzieci nie potrafią kłamać, więc to oczywiste. Dlaczego to zrobiłaś? Alina zamiast odpowiedzieć, przytuliła się mocno do taty i zaczęła płakać. Widząc te czułości, Ala wrzasnęła. Normalny ojciec zbiłby córkę pasem za figle, a wy się przytulacie. Uroniła łzę. Taka mała dziewczynka, a już zna kobiece sztuczki. Olek, wynieś śmieci. W ten sposób Ala próbuje przełamać uścisk córki i ojca. Na dole są śmieci, wyniosłem je wczoraj. Nieważne. Są tam obierki z warzyw, mogą się tam dostać robaki. Gra nerwów trwała prawie miesiąc. Alina wymyślała chytre plany, jak dokuczyć macosze, ale nie mogła znaleźć sobie miejsca z zazdrości i wściekłości. Natomiast Olek miotał się między młotem a kowadłem. Albo zadzwoń do matki Elini, albo oddaj córkę bratu Nadii, albo mieszkajcie oboje w swoim mieszkaniu, rozwiedźmy się, ja urodzę sobie dziecko, dasz mi alimenty, a nasze dziecko wychowam sama. Straszny wybór. Olek zadzwonił do Nadii, ona nie może zerwać umowy, nawet płakała do słuchawki. Więc poszedł do sądu. Kwestia szwagra nie była nawet brana pod uwagę, ma dużą rodzinę w ciasnym mieszkaniu. W końcu jest ojcem. Olek zaczął zbierać rzeczy swoje i córki. Ala cicho zapłakała i położyła rękę na brzuchu. Olka zabolało serce, cóż było robić? Ala, może spróbujmy się dogadać. Nie, Olek, mam już dość, idź sobie. Przynajmniej będę miała dziecko, a z tobą i całym tym domem wariatów boję się go stracić. Daj mi trochę spokoju.